Mariusz Wach już na początku lutego spróbuje swoich sił w walce M M A, w której ma zmierzyć się z Salimem Tuharim na gali M M A Attack pięć. W rozmowie dla Super Expressu pięściarz odniósł się do pomysłu walki z Mariuszem Pudzianowskim.
Moja dyscyplina, ja, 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 ja odnajduję się, odnajduję się w tym, ale, ale myślę, że już za, nie mam czasu, wiesz, gdzieś w wieku sześćdziesięciu lat nie chciałbym mnie nigdy oglądać, tak, no jak się, jak się tam turla po tej, po tej ziemi, ale
Ale jakby była taka propozycja, nagle by przyszła, to co? Ja stawiam, żebyś brał ją od razu.
e, tylko dla nazwiska, tak? Wiadomo, ja, ja żaden nie aspiruję o jakieś tam tytuły w tym M M A, ale dla nazwiska myślę, że, że z włodarzami, z organizatorami, e, K, e, z organizatorami e, byśmy za raz, dwa dopięli, dopięli, dopięli szczegóły.
Powiedziałeś tutaj też y,
Na tę zapowiedź szybko zareagował Mariusz Pudzianowski, który w mediach społecznościowych napisał: ale na zasadach M M A? Imienniku, lubię to! Chcielibyście zobaczyć taką walkę w K S W? Dajcie znać w komentarzach. Marian Ziółkowski w pełni wrócił już do treningów po kontuzji, której doznał w walce z Wilsonem Varelą. Choć nadal nie wiadomo kiedy i z kim ponownie zobaczymy go w klatce K S W, zawodnik podzielił się wczoraj wieczorem na swoich mediach społecznościowych aktualną formą. Sprawdźcie sami, jak się prezentuje. O Szpilce ostatnio zrobiło się głośno w kontekście walki z Errolem Zimmermanem. Dokładna data pojedynku nie została jeszcze ustalona, jednak były bokser pozostaje aktywny. Wczoraj udostępnił krótkie nagranie, na którym w samych spodenkach wspina się w góry. Zobaczcie sami.
Nie no, jest pięknie. Łokcie oczywiście. Zobaczcie się. Uff. Tomciu, kto da buzi tatusiowi? Kochasz tatusia? Powiedz, kochasz? Och, gości to mógłby. Powiedz, kochasz? Powiedz, powiedz, kochasz? Powiedz.
Za tydzień Radosław Paczuski powróci do klatki, by zmierzyć się z brazylijską gwiazdą K S W, Kleberem Silvą. Wczoraj rano zawodnik Unique Fight Club podzielił się krótką migawką z ostatnich szlifów treningowych. Zobaczcie, w jakiej formie znajduje się Paczuski.
Trzy, dwa, jeden,
Trener Mirosław Okniński odniósł się krytycznie do wypowiedzi Wojsława Rysiewskiego na temat Joanny Jędrzejczyk. Słowa Rysiewskiego, w tym określenie gwiazda ze Stanów, można interpretować jako próbę zwrócenia uwagi na specyfikę negocjacji z Federacją K S W, z którą Jędrzejczyk dotychczas nie miała wielu kontaktów. Jednak trzydziestosiedmioletnia zawodniczka, mając bogate doświadczenie w rozmowach kontraktowych z U F C, Doskonale rozumie realia tego procesu. Okniński stanął w obronie Jędrzejczyk, doradzając dyrektorowi sportowemu K S W, by następnym razem lepiej przemyślał swoje słowa przed publicznym wypowiedzeniem ich. Joanna to królowa M M A, mistrzyni U F C. Rysiewski powinien się dwa razy zastanowić, zanim coś powie. Wojsław Rysiewski, dyrektor sportowy K S W, rozwiał wątpliwości dotyczące możliwego powrotu Marcina Wrzoska do organizacji. W programie Klatka po klatce, prowadzonym przez Artura Mazura, Rysiewski odniósł się do tej kwestii, podkreślając, że obecnie nie widzi miejsca dla polskiego zombie w strukturach K S W.
Kłamliwie, nie wykorzystuję tutaj koła, mógłbym powiedzieć, że to pytanie do Maćka, no bo to <laughs> Maciek go zwolnił, tylko Maciek może go przywrócić. Natomiast ja tego nie widzę. Nie, nie wydaje mi się, że w jakiej wadze w ogóle Marcin miałby walczyć i, i no jakby nie, nie, myślę, że w jego obecnym jakby trybie życia i zainteresowaniu M M A, no to no nie jest gotowy na rywalizację, nie wiem.
To dobre pytanie. Jakiś super fight?
Z, no, nie ma w tym nic super, no. Jak, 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 jakby prześledzić działalność internetową Marcina, nie widzę tam nic, co można by określić słowem super.
Joanna Jędrzejczyk, była mistrzyni U F C i prawdziwa kobieta orkiestra, w rozmowie na kanale In The Cage ujawniła szczegóły negocjacji kontraktowych dotyczących dwóch czołowych polskich zawodników, Roberta Ruchały i Jakuba Wikłacza. Zobaczcie sami, co miała do powiedzenia była mistrzyni U F C.
Które bierzemy pod uwagę, jeżeli chodzi o starty Roberta. Oczywiście pierwszeństwo ma tutaj K S W, bo nie ukrywamy, że Robert jest już zawodnikiem, który mógłby rozwijać się i łapać doświadczenie w U F C, ale też nie, zasz-, nie będzie to złym kierunkiem, jeżeli by zawalczył jeszcze chwilę dla K S W. Także tutaj
Odnosząc się do potencjalnej drugiej walki Ruchały z Salahdinem Parnasem, była mistrzyni nie ukrywa.
Robert nie jest gotowy, ale jeżeli by miał walczyć z Parnasem, chciałabym, żeby do, do tej walki zrobił jedną albo jeszcze dwie walki, złapał jeszcze więcej doświadczenia, bo on jest zupełnie innym zawodnikiem, może nie tak, wiesz, sto procent zupełnie innym, ale jest innym zawodnikiem, bardziej doświadczonym. I ja myślę, że sama walka z Parnasem właśnie w jego rodzimym, to było u niego w mieście, była bardzo dużą, bardzo dużą lekcją.
Mhm. No dzisiaj
W przypadku Kuby Wikłacza, który niedawno zwakował pas mistrzowski K S W, Jędrzejczyk również zachowuje ostrożny optymizm.
Kubie, no, staramy się Kubę wciągnąć do, do U F C. Nie będzie to takie szybkie, jak się wszystkim wydaje, tym bardziej, że Kuba zrezygnował, jakby dostał możliwość odejścia z K S W przed, jakby doszło do rozwiązania kontraktu i to nie wygląda tak, że U F C czeka na Kubę Wikłacza, bo takich Kubu, Kubów Wikłaczów na świecie jest dziesiątki, jak nie setki tysięcy, ale będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby Kuba w tym roku znalazł się w U F C, oby jak najszybciej, żeby nie miał dużego przestoju startowego.
Do całego wywiadu zapraszamy na kanał In The Cage, link w opisie. Mateusz Gamrot czeka na kolejne starcie w U F C. Na razie nie wiadomo, kiedy Gamrot wróci do klatki, ale sam teraz poinformował, że wyrusza na Florydę, do klubu American Top Team, gdzie będzie szlifował formę do starcia. Ostatni trening na miejscu zrobiony i jutro już wylot do A T T. Nowy rok już leci, więc czas na kolejne wyzwania. Będę gotowy. Zostańmy jeszcze przy Gamrocie. Mateusz Gamrot, zawodnik kategorii lekkiej U F C, zareagował na ostatnie zawirowania na karcie U F C trzysta jedenaście. Polak chciałby zawalczyć ze zdjętym z karty Beneilem Dariushem. Właśnie wysiadłem z samolotu na Florydzie i widzę takie wiadomości. Jazda Renato, Beneil, daj mi kilka tygodni i zatańczmy ponownie. Gala U F C trzysta jedenaście, która miała miejsce osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Intuit Dome w Inglewood, Kalifornia, dostarczyła fanom niezapomnianych emocji i ekscytujących pojedynków na najwyższym poziomie. Oto podsumowanie karty głównej. W walce wieczoru mistrz wagi lekkiej Islam Makhachev stanął naprzeciw Renato Moicano, który wskoczył do pojedynku na krótko przed galą. Makhachev od samego początku zdominował walkę, obalając Moicano i w parterze zastosował Darce choke, zmuszając rywala do poddania się już w pierwszej rundzie. To czwarte z rzędu udane obronienie tytułu przez Makhachewa. W co-main evencie o pas mistrzowski w wadze koguciej walczyli Merab Dwaliszwili i niepokonany Umar Nurmagomedow. Dwaliszwili ustanowił nowy rekord U F C w liczbie obaleń, wykonując dziewięćdziesiąt jeden skutecznych prób, a mimo że Nurmagomedow lądował silniejsze ciosy, to Dwaliszwili kontrolował tempo walki, dominując w parterze i na siatce. Po pięciu rundach sędziowie jednogłośnie przyznali zwycięstwo Dwaliszwiliemu, który obronił tytuł mistrza wagi koguciej. W pojedynku wagi półciężkiej Jiri Prochazka zmierzył się z Jamahalem Hillem. Obaj zawodnicy wymieniali się mocnymi ciosami przez pierwsze dwie rundy, jednak w trzeciej rundzie Prochazka przejął kontrolę, zadając serię ciosów, które doprowadziły do technicznego nokautu i zakończenia walki. W walce wagi ciężkiej Jailton Almeida zmierzył się z Sergejem Spiwakiem. Almeida od początku narzucił swoje tempo, obalając Spiwaka i kontrolując go w parterze. W pierwszej rundzie Almeida zadał serię ciosów, zmuszając sędziego do przerwania walki i ogłoszenia zwycięstwa przez T K O. W pojedynku wagi średniej Kevin Holland stanął naprzeciw Reinierowi de Ridderowi, który błyskawicznie obalił Hollanda i zdominował go w parterze. W pierwszej rundzie de Ridder zastosował duszenie, zmuszając Hollanda do poddania się i wygrywając przez submission. U F C trzysta jedenaście to niezapomniane widowisko, które potwierdziło, że organizacja U F C pozostaje czołową siłą w świecie mieszanych sztuk walki, oferując fanom niesamowite pojedynki na najwyższym poziomie.